Wisława Szymborska. Ella w niebie. Modliła się do Boga, modliła gorąco, żeby z niej zrobił białą, szczęśliwą dziewczynę. A jeśli już za późno na takie przemiany, to chociaż, Panie Boże, spójrz, ile ja ważę i odejmij mi z tego przynajmniej połowę. Ale łaskawy Bóg powiedział nie. Położył tylko rękę na jej sercu, zajrzał do gardła, pogłaskał po głowie. A kiedy będzie już po wszystkim, dodał, sprawisz mi radość, przybywając do mnie, pociecho moja czarna, rozśpiewana kłodo.